Witam, dzień dobry, Piotr Buszko, piekarnia Vitafit. Jesteśmy mikropiekarnią tak naprawdę, która opiera swoje produkty na zdrowych składnikach i robimy wszystko tak, by te produkty były produktami zbliżonymi do produktów domowych. Cała historia właśnie tak powstała, że moja małżonka, szukając zdrowego chleba, nie była w stanie takiego znaleźć na rynku i zaczęła sama wypiekać chleb. Od słowa do słowa zaczęły się wypieki w domu, a następnie zwiększała się skala aż do dzisiejszego dnia, gdzie skala już jest dość duża, bo można nas znaleźć we Wrocławiu na już prawie 20 punktach, które chlebki dowozimy 3 razy w tygodniu. I głównie opieramy się na chlebie żytnim na zakwasie. To mogą być chleby razowe, żytnie na mące żytniej 2000 lub na mące żytniej 720, która już nie jest razowa. Mamy też chlebki bez mąk glutenowych, gryczany, kukurydziany. Dzisiejsza nowość, chlebek pierwszy raz wypiekany pszenny, który powstaje w procesie autolizy. To jest też na zakwasie, lecz jest on troszeczkę innym procesem. Tam dojrzewanie chleba trwa 24 godziny. Jest to chlebek czekoladowy dzisiaj z dodatkami. Oprócz chlebów zaczęliśmy też tworzyć kwasy chlebowe w bardzo taki tradycyjny sposób. To są kwasy chlebowe robione z chleba, gdzie robimy sucharki z chleba, a następnie zalewamy wodą i dodajemy zakwasu. Nie drożdży, tylko zakwasu, dlatego kwasy chlebowe nasze nie mają alkoholu, za to mają bardzo dużo probiotycznych bakterii, tak jak kiszonki, kefiry, jogurty. Obecnie mamy 5 rodzajów, w zależności od tego, z jakiego chleba są robione i czy są dosładzane i czym są dosładzane. Udało nam się zdobyć certyfikat Zielonej Doliny na dwa nasze kwasy chlebowe. Friankę, czyli kwas chlebowy na chlebku gryczanym, czyli tym bez mąk glutenowych, oraz na Honey Hanie, czyli wersję miodową żytniego kwasu chlebowego. One są produktami niepasteryzowanymi, więc tak jak mówiłem, jest to źródło zdrowych, probiotycznych bakterii, przede wszystkim Lactobacillus. I to chyba na tyle, jeżeli chodzi o nasze produkty. Zapraszamy i tak jak zawsze powtarzamy, smacznego i na zdrowie.